Dzisiaj jest bardzo ważny dzień w Szkole Polskiej imienia generała Sosabowskiego w Brunssum w Niderlandach, a mianowicie będzie tutaj miała miejsce uroczystość pasowania dzieci z oddziałów przedszkolnych na przedszkolaków.
Dzień dobry, ja jestem Amelka Herbut. Em, i ja lubię chodzić do polskiej szkoły, jest bardzo fajnie i lubię tę szkołę, chcę tam bardzo chętnie chodzić.
Inicjatywy ministra edukacji i nauki w bieżącym roku szkolnym powstały pierwsze przedszkola państwowe za granicą. W naszej szkole powstał także oddział dziecięcy, na który składają się trzy grupy. Do oddziałów dziecięcych uczęszcza około czterdziestu uczniów. No jest to wielki sukces i wielka radość.
Kto ty jesteś? Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz?
To, że te grupy są tak liczne, świadczy o tym, jak wielka była potrzeba objęcia nauczaniem języka polskiego również najmłodszych dzieci, e, maluchów w wieku e, trzech lat.
Na pasowanie nadszedł czas. Przysięgę złoży każdy z Was. Kochani, czy przyrzekacie być dobrymi przedszkolakami?
Dlaczego zdecydowałam się, aby nasza córka zaczęła nauczanie w, w, w oddziałach przedszkolnych? Przede wszystkim wierzę bardzo, że, że naukę, poprzez naukę języka polskiego wpłynie to jej na rozwój osobowości i dalsze decyzje, które będzie sama podejmowała w życiu. A po drugie zależy mi, aby też budowała właśnie tą tożsamość polską i przywiązanie do, do Polski przez różne, przez naukę i wiedzę na temat tradycji i, i kontaktu z, z językiem polskim, ale także kulturą polską.
Bardzo cieszymy się, że możemy w naszej szkole wspierać rodziców w dwujęzycznym i dwukulturowym wychowaniu najmłodszych dzieci w wieku przedszkolnym. Program oczywiście opiera się na podstawie programowej, polskiej podstawie programowej i jest dostosowany do potrzeb dzieci wielojęzycznych. Stosujemy szereg różnych metod, podejść pedagogicznych, które są nam najbliższe po to, żeby dzieci rozwijały się wszechstronnie. Staramy się stosować nauczanie multisensoryczne, czyli wielozmysłowe. Na przykład mieliśmy zajęcia o zdrowym żywieniu, I wtedy dzieciaczki mogły nie tylko zobaczyć, usłyszeć, jak, jak te rzeczy się nazywają, ale też spróbować, powąchać, dotknąć. I w taki sposób próbujemy pracować tak, żeby dzieci uczyły się przede wszystkim przez zabawę i żeby polska szkoła kojarzyła się już od najmłodszych lat z tym, co przyjemne, wspaniałe, żeby kształtować w nich poczucie polskości.